Jesteśmy w trakcie spotkania zorganizowanego przez P K B Bydgoszcz. Organizatorem był również Bydgoski Klub Golfowy. Celem tego spotkania było propagowanie sportu, którym jest golf, wśród biznesmenów, wśród mieszkańców Bydgoszczy. Jest to sport uprawiany przez największą rzeszę ludzi na świecie. Wbrew pozorom i wbrew stereotypom nie jest to sport elitarny, finansowo również dostępny.
Jestem dzisiaj pierwszy raz na golfie dzięki klubowi biznesu z Bydgoszczy. Miło naprawdę spędziliśmy popołudnie w fajnym towarzystwie i chyba odnalazłem swoją nową pasję i będę próbował wciągnąć to całą moją rodzinę.
Dziękuję Bydgoskiemu Klubowi Golfowemu za zorganizowanie Akademii dla P K B Bydgoszcz. Pogoda nam dopisała, fantastyczne słońce, fantastyczni klubowicze, fantastyczna przygoda z golfem. Tych, którzy jeszcze tego nie spróbowali, zapraszam tutaj do Myślęcinka, bo okazuje się, że mamy fantastyczne miejsce do uprawiania tego sportu. My na pewno tutaj wrócimy już wkrótce.
Zapraszam na pole golfowe położone w Myślęcinku. Jest to pole golfowe dziewięciodołkowe położone w granicach miasta, ogólnodostępne za niewielką opłatą. Jest to świetna zabawa, świetna rekreacja dla całych rodzin, dla młodych, dla starszych, dla wszystkich.